A z nami jest były trener Broni Radom, obecnie szkoleniowiec Mławianki Dominik Bednarczyk. Panie trenerze, poprosimy o ocenę tego pojedynku.
Witam wszystkich serdecznie. Mecz dwóch połów, w sensie oczywiście pod względem gdzieś tam piłkarskim, taktycznym. Pierwsza połowa do momentu czerwonej kartki z przewagą gospodarzy. Warunki atmosferyczne były po ich stronie i gdzieś troszeczkę, nie wiem, czy wyszliśmy troszeczkę tacy wystraszeni, bo mówię, no niektórych swoich zawodników nie poznawałem. I tak naprawdę sami żeśmy prokurowali sytuację dla gospodarzy. Do tego stopnia, że praktycznie też strzeliliśmy sobie tą bramkę, bo pozwoliliśmy za łatwo wbiec w drugą strefę przy stałym fragmencie obrońcy bez krycia. A no już takim czarem goryczy była po prostu czerwona kartka, którą żeśmy sami sobie sprokurowali. Bardzo ciężkie momenty dla trenera, bo wejść do szatni, wiedząc, że drugą połowę będziesz grał w dziesiątkę i na trudnym terenie podnieść zespół do tego, żeby uwierzył, bo wiele głów było w dole po prostu i pewnie gdyby mógł, to bym zmienił od razu 4-5, ale nie o to chodzi. Na drugą połowę wyszedł zupełnie inny zespół. Założyliśmy sobie, żeby po prostu nie stracić drugiej bramki, wyczekać gospodarzy i poszukać swoich szans, czy to przy stałych fragmentach, czy gdzieś po przechwytach. I takie się momenty nadarzyły, tak żeśmy gdzieś tam próbowali przeciwnika nakierować, żeby te sytuacje się pojawiały i doprowadziliśmy do wyrównania. Zmiany też gdzieś jestem gdzieś zadowolony, ale tak mówię, no ogółem charakter. Oczywiście mogliśmy też przegrać, bo gospodarze wiedzą, że grając w przewadze rzucili się, żeby te punkty zostały w domu i troszeczkę szczęścia gdzieś tam nam doszło, bo słupek, ale finalnie naprawdę charakter i podnieść się po prostu i wywieźć z tego terenu jeden punkt w 10 to smakuje jak zwycięstwo. Tak więc cieszę się, ale tak mówię, no, koncentracja, analiza i pracujemy dalej.
Bardzo dziękuję.
Panie trenerze, byliśmy świadkami również kilku debiutów w naszej drużynie, w drużynie Mławianki Mława. W bramce Dominik, w pomocy Michał, no i Piotrek. Jak trener by ocenił ich postawę?
Byliśmy gdzieś tam przygotowani na to i sam gdzieś tam mocno przygotowuję tych debiutantów, żeby po prostu gdzieś umieli dźwignąć gatunkowo taki mecz, bo dla młodych chłopaków wejście na taki stadion przy światłach z dobrym przeciwnikiem to jest nie lada wyzwanie. Dominik równa forma, cały czas był pod prądem tak zwanym i wiedział, że ta szansa przyjdzie. Może gdzieś tam przy sytuacji, gdzie żeśmy sprokurowali czerwoną kartkę, mógłby się zachować lepiej, ale finalnie na plus. A co do młodego Wróbelka, odważnie. Oczywiście wiem, że w tym chłopaku są duże możliwości, na pewno dzisiaj na plus. Tak więc cieszę się z tych debiutów i mam nadzieję, że to tylko ich zachęci do jeszcze lepszej pracy, do większego wysiłku, żeby po prostu w tej jedenastce po prostu znajdować się częściej.
Witamy na drugiej części konferencji po meczu Broń Radom Mławianka Mława. Jak już mówiłem, remis 1-1 i z nami jest trener gospodarzy Maciej Jarosz. Panie trenerze, poprosimy o komentarz do tego pojedynku.
Dobry wieczór. Z naszej perspektywy taki smutny remis, bo po pierwsze liczyliśmy na zwycięstwo bardzo mocno przed meczem, po drugie okoliczności, czyli prowadzenie dość szybko zdobyte plus czerwona kartka pod koniec pierwszej połowy dla gości ustawiły nas w pozycji drużyny, która musiała z tego meczu wyciągnąć 3 punkty. Tak się nie stało i nie stało się tak, ponieważ zagraliśmy po prostu, wydaje się, poniżej swojego poziomu bardzo mocno. Nie chcę iść w hasła, chciałbym pójść w merytorykę, ale gdybym chciał mówić hasłowo, to powiedziałbym, że to był najsłabszy mecz w sezonie nasz. Jeśli chodzi o operowanie piłką przede wszystkim, bo paradoksalnie robiliśmy to na przestrzeni całego sezonu zazwyczaj nieźle. Dzisiaj, gdy mieliśmy piłkę, to mieliśmy duży problem, żeby skonstruować dobry atak pozycyjny, przez co nie przejęliśmy kontroli w drugiej połowie, co było zdecydowanie naszym obowiązkiem. Mamy jeszcze kilka meczów w tej rundzie i być może ostatnie dobre wyniki trochę zamazały obraz tego, jakie mamy jeszcze deficyty przede wszystkim w rozwoju indywidualnym dzisiaj, grając bez 4 zawodników ważnych dla nas, bo już od kilku meczów gramy bez Eryka Pieczarki, bez Wrzesia, bez Adriana Dziubińskiego. Do tego doszła absencja dzisiaj Dimy Baszlaja za kartki. To po prostu te mankamenty powychodziły.
Czasami tak w piłce jest, że na wierzch wychodzą naraz wszystkie rzeczy, które są nie tak jak trzeba i dzisiaj to był właśnie taki wieczór dla nas. Dużo trzeba mądrości, żebyśmy przede wszystkim zdali sobie sprawę, że kolejne punkty w tej rundzie będą się brały z poprawy poziomu naszej gry, a nie z szukania tylko i wyłącznie sposobu, jak ograć przeciwnika i musimy się skupić na pracy indywidualnej, bo dzisiaj troszeczkę byliśmy nadzy, jeśli chodzi o niektóre elementy. Dziękuję.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie odnośnie Mławianki Mława. Czy Mławianka czymś Pana zaskoczyła w tym meczu?
Mławianka na pewno zyskała pewność siebie, którą my jej daliśmy. Myślę, że początek meczu nie zaskoczył nas, było widać po Mławiance, że jest to drużyna, która ma potencjał, ale nieco mało pewności siebie spowodowanej ostatnimi wynikami. Natomiast już w momencie, kiedy my nie graliśmy na swoim poziomie, no to na pewno dobrze prowadzili atak szybki, na pewno nabrali bardzo dużej wiary w to, że uda im się dzisiaj korzystny wynik osiągnąć. Także myślę, że to my nakręciliśmy przeciwnika.